Zapraszam Was serdecznie do zobaczenia apartamentu. Apartament mieści się w Poznaniu na Grunwaldzie, na ulicy Wyspiańskiego, w apartamentowcu zwanym City Park. To bardzo często spotykany układ pomieszczeń w City Parku, na który składa się salon z aneksem kuchennym, sypialnią oraz osobną garderobą i łazienką. Całość apartamentu wykończona jest w stonowanej kolorystyce. W korytarzu znajdziemy szafy wnękowe w zabudowie, bezpośrednie wejście do garderoby. W oknach zainstalowano rolety zewnętrzne, które latem ochronią nas przed nadmiernym ciepłem, a zimą przed chłodami. Apartament ma południową wystawę okien, ale nie martwcie się, jest on w pełni klimatyzowany, zarówno salon, jak i aneks kuchenny. Łazienka, na którą składa się toaleta z bidetem, kabina prysznicowa oraz po prawej stronie zabudowana szafka, w której znajduje się pralka i dużo miejsca na inne środki gospodarcze. Znajdujemy się aktualnie w obiekcie zwanym City Park. Jest to apartamentowiec położony w Poznaniu przy ulicy Wyspiańskiego. Na ostatnim piętrze budynku znajdziemy grotę solną, grotę lodową oraz dwa rodzaje saun. Basen składający się z części rekreacyjno-sportowej oraz tej bardziej przyjemnej, czyli jacuzzi. Osobom nieprzepadającym za wodą proponujemy leżaki. Do zobaczenia na kolejnych prezentacjach. Real Estate dwadzieścia cztery Daria Dziwisz.